Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was vloga z 4 dni chyba. Jak coś, przepraszam, że tutaj jest coś takiego, ale jak zwykle, jeśli chodzi o vloga nagrywam telefonem, a mam pękniętą szybkę. Ale spokojnie, spokojnie, za jakiś czas zmieniam telefon, więc vlogi będą już bez zbitej szybki.
Mamy poniedziałek.
Poniedziałek, 15 lipca. Jestem aktualnie w domu, ale za 2 godziny, tak, za 2 godziny wyjeżdżam i będę jechała do Warszawy. A co będzie się działo, zobaczycie dalej. Hejka kochani, jestem już w Warszawie, jest godzina 20:20. Jestem na dworcu centralnym i za chwilę idę sobie pod Złote Tarasy i będę jechała do pewnych osóbek. Później zobaczycie, kto to jest. Jak chcecie wiedzieć, co się u mnie dzieje na bieżąco, to wbijajcie na mojego Instagrama, koniecznie obserwować, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Kochani, patrzcie, u kogo jestem. Jestem u Kamila i Oli i za chwilę będziemy nagrywać live'a.
Psycho Couple.
Tak, u Kamila i Oli Psycho
Kamil, Ola.
Czy możesz być taki niemiły?
Couple.
Znaczy nie być taki niemiły.
Przedstawiam?
I będziemy za chwilę nagrywać live'a na ich TikToku, także pamiętajcie kochani, wbijcie na TikToka i Instagrama Psycho Couple koniecznie.
Pamiętaj. Pamiętaj, Ola, 30 lat i cię zmieniam, bo wtedy jesteś...
Biedna Kinga teraz się będzie miała hejt pod
<laughs> Dokładnie.
Hejka kochani, jest teraz godzina 9 i jest wtorek. Za chwilę z Psycho Couple oraz z Adamem Żakiewiczem wyjeżdżamy do Gdyni. Spędzimy tam dzisiejszy cały dzień, również nocujemy w hotelu w Gdyni, a jutro z rana wyjeżdżamy do Władysławowa na event do Ocean Parku i będziemy tam razem z innymi tiktokerami, także będziecie widzieć, co się dzieje dalej. Jedziemy, kochani, w czwórkę do...
Jedziemy!
Jedziemy. Ale jak jedziemy? Jedziemy!
Już jesteśmy, kochani, pod hotelem i za chwilę idziemy się ogarniać.
Moje super.
Moje super porwane rajstopy podczas zakładania, ponieważ jest dosyć zimno. Jesteśmy, kochani, już w hotelu. Ja właśnie będę jechała do mojego pokoju i w ogóle patrzcie, jak ja mam super fit. W skarpetkach Kubota. Naprawdę są świetne. Więc jechaliśmy około 4-5 godzin do Gdyni. Teraz właśnie jesteśmy w hotelu, chcemy się ogarnąć i tak dalej.
I mamy zamiar jechać do Gdańska, do Sopotu na molo. No i jeszcze gdzieś pewnie pojedziemy. Chcemy porobić jakieś fotki i ogólnie nie tracić czasu, ponieważ jest godzina 15, a nawet przed 15. Także, żeby nie tracić czasu, będziemy się ogarniać ze wszystkim i gdzieś sobie pojedziemy. W ogóle, kochani, mam pokój na trzecim piętrze i hotel mamy na takim lekkim wzgórzu. Więc spójrzcie, jaki ja mam piękny widok. Co prawda morza nie widać, ale jest tutaj mega wysoko, więc piękny widok. Na 16 za chwilę wychodzimy z hotelu do miasta. Ogólnie idę teraz bez rajstop, więc jestem ciekawa, czy będzie mi ciepło, ponieważ pogoda nad morzem nie jest bardzo dobra. Jest około 20 stopni, ale i tak mam zamiar pojechać do jakiegoś sklepu i sobie kupić rajstopy, więc najwyżej trochę zmarznę, ale założę rajstopy, ponieważ wcześniejsze, które założyłam, są całe porwane, więc już ich nie założę. Ale dobra, zaraz wychodzimy i widzimy się później, a właściwie to za parę sekund.
Napisałam jej już.
Oj, oj, oj.
Porwałam rajstopy, więc muszę sobie kupić nowe. Tym razem kupię dwie pary.
Bo w stylizacji <laughs> Dobrze, kochanie. To w takim razie znajdźmy ją. <laughs>
No po prostu wybierz tą, która ci najlepiej odpowiada.
Ale kolor.
Kolor możesz wybrać różowy, czerwony.
A Ola, słuchajcie, kupuje kosmetyki. Wszystkie.
Nie wiem, czy taka będzie okej.
Ola, czemu musisz kupować kosmetyki?
Bo zostawiam kosmetyczkę w Warszawie i muszę kupić wszystko. Oprócz czesawki do rzęs.
Tak, to najważniejsze. Więc Ola kupuje kosmetyki, a ja kupiłam moje bardzo potrzebne rajstopy. Jesteśmy, kochani, w galerii w Rivierze w Gdańsku. W Gdańsku, prawda?
W Gdyni, a nie w Gdańsku?
Chyba już w Gdańsku.
Ja nie wiem, czy ta galeria jest w Gdańsku.
Nie pamiętam. Jesteśmy w Rivierze. Byłyśmy w toalecie, założyłam sobie rajstopy. Tym razem nie porwałam.
Ja się umalowałam nowym podkładem.
I tak, bo Ola zapomniała kosmetyczki, jak wiecie, więc Ola się umalowała. I teraz idziemy jeść, więc idziemy do chłopaków. Słuchajcie, wzięli mnie, Olę i Kamila za rodzinę i sprzedali nam bilet rodzinny na molo w Sopocie.
Wiadomo, kto jest ojcem, pytanie, kto jest matką.
Backstage robienia fotek.
Spójrz do słońca.
Czego się nie robi dla zdjęć?
Albo tak, dawaj.
Nie no, słuchajcie. Ej, dobre, ty, jedne...
Nie mogę z tego po prostu.
Nie śmiej się.
Nie, akurat, słuchaj, takie szczęśliwe wyszły.
Tak.
Nie śmiej się, bądź poważna, bo się spójrz
Ola musi wstawić
Ale coś
to na poważnie.
zdjęcie, gdzie widać paznokcie u stóp.
oni chyba będą woleli, żebyś usiadła na tej
Dawaj, dawaj, dawaj.
I właśnie tak się robi zdjęcia.
ławce.
<laughs>
Słuchajcie, jest taka opcja, Kindze było zimno, mi to nie przeszkadza, więc nie wracam do samochodu, jeszcze się przejdziemy po rynku. No i patrzcie, Kinga Wilczewska jest w mojej bluzie. <laughs>
Z tego powodu, że mam super dresową sukienkę na sobie i podeszła do mnie moja Wicka i zrobiłyśmy super fotę. Bardzo mi się spodobała, więc prawdopodobnie wstawię ją na Insta. I tutaj właśnie są moi widzowie, którzy chcieli być na filmiku, <laughs> więc proszę bardzo. Słuchajcie, jest godzina prawie 22. Jesteśmy w hotelu. Ja w tym momencie odpoczywam sobie, leżę, ładuję telefon i po prostu naprawdę, mimo tego, że specjalnie dużo rzeczy nie robiliśmy, to i tak jestem mega zmęczona. Może to przez to, że 5 godzin jechaliśmy samochodem, ale nie mam pojęcia. W każdym bądź razie jutro o 10:30 wyjeżdżamy do Władysławowa na event z naszymi widzami, obserwatorami, fanami, jak kto woli. Więc jeżeli chcecie być na bieżąco z takimi eventami, jeżeli chcecie wiedzieć, gdzie jadę, kiedy, gdzie możecie mnie spotkać, o której godzinie i tak dalej, to oczywiście wbijajcie na mojego Instagrama, ponieważ na Instagramie, szczególnie w wakacje, jestem bardzo aktywna. Także no. Słuchajcie, już się przebrałam, ogarnęłam i tak dalej. I teraz powiem Wam o takiej dosyć istotnej dla mnie rzeczy. Więc osoby, które oglądały mój filmik o chorobie, wiedzą, że w lipcu 2017 roku, czyli około 2 lata temu, zachorowałam na łysienie plackowate, to znaczy z mamą znalazłam łysy placek na głowie. I z tego, co pamiętam, to równo, dosłownie równo 2 lata temu to się zadziało i w Sopocie. Byłam dzisiaj w Sopocie, przejeżdżałam również obok apartamentu, w którym znalazłam łysy placek na głowie i powiem Wam szczerze, że troszkę zabolało mnie serce, troszkę zakłuło, ponieważ jednak przypomniały mi się takie, wiecie, nieprzyjemne wspomnienia z przeszłości, o których nie pamiętałam przez długi czas. Sobie przypomniałam, ale W sumie ta choroba, te wszystkie moje przejścia dodały mi bardzo dużo odwagi, empatii, pewności siebie i ogólnie bardzo mnie zmieniły. W ciągu ostatnich 2 lat totalnie się zmieniłam, dosłownie o 180 stopni. Wiele osób mówi, że jestem nie do poznania, w przeciwieństwie do poprzednich lat. Oczywiście w pozytywnym sensie. Także w sumie z jednej strony się cieszę, że ta choroba mnie spotkała, bo gdyby nie to, nie miałabym pewnie odwagi i siły, aby prężnie, odważnie spełniać moje marzenia. Na 23 ja właśnie sobie teraz stoję, patrzę przez okno i patrzcie, jak pięknie wygląda Gdynia. Jest przepięknie. Co prawda o wiele lepszy byłby widok na morze, szczególnie w ciągu dnia, no bo jednak w nocy tego morza bym nie zobaczyła. Ale też jest super widok, bo jesteśmy dosyć wysoko. Słuchajcie, kochani, jest godzina 5 i za chwilę dochodzi do mnie Iza Zabielska. Jechała w nocy pociągiem tutaj do Gdyni, także Iza do mnie przychodzi i z rana razem z Izą jedziemy na event. Hejka, kochani, jest godzina 9:05 we wtorek. Iza Zabielska przyjechała o 5 godzinie do hotelu. Miałyśmy razem pokój i zamiast spać to do godziny 8 przegadałyśmy, czyli 3 godziny gadałyśmy. I o 8, około 8 poszłyśmy spać. Ja teraz sobie wchodzę do windy. Dzisiaj będę tak ubrana na evencie. Teraz mam jeszcze klapki Kubota, ale będę miała moje chwile. Także schodzę na śniadanie i właśnie z Izą przegadałyśmy 3 godziny. Miałam wstać o 8:15, ale wstałam o 9:00. Szybko się ogarnęłam i lecę. Heja kochani, jesteśmy w Ocean Parku. Jest godzina 11:40 i zaraz, o Iza z tyłu, <laughs> i zaraz rozpoczynamy event. Hejka kochani, już czekamy na event i słuchajcie, jest ze mną Nikola Wilczewska.
Hello!
Kojarzycie skąd to nazwisko?
Dosłownie za minutę rozpoczynamy przydzielanie do grup. Grupy będą... Właśnie, ile osobowe będą, co? Jak myślicie?
Adam w tym momencie nagrywa TikToki z naszym teamem. Ja już nagrałam 2 TikToki, zaraz szukam kolejnej piosenki do nagrania. Słuchajcie, teraz nagrywamy z naszym teamem TikToki i nie wiedzieliśmy, że z tego wieloryba wystrzela woda. Dokładnie z tego czegoś, co kilka minut leci woda, jak z prawdziwego wieloryba. Jesteście tym zaskoczeni, prawda? No, też byłam zaskoczona.
Mogę się.
Każdy, kochani, zbiega się pod wieloryba na zdjęcia i autografy z nami.
Spokojnie.
We lose our sight when we put our trust in
Słuchajcie, jeden z moich najlepszych eventów, bardzo mi się podobało, co prawda jeszcze nie skończyliśmy, natomiast świetnie. Hejka kochani, słuchajcie, ja już jestem od około półtorej godziny w Warszawie. Dzisiaj nocuję u mojej rodziny, także spędziliśmy troszkę razem czasu. Jest 23:30 i ja zaraz kładę się spać, bo jestem mega i to mega zmęczona. Jutro już wracam do domu, także będę miała czas na odpoczynek i regenerację, bo w następnym tygodniu jadę do Bułgarii na obóz. Hejka kochani, jest czwartek, godzina 9:15. Ja jestem na dworcu centralnym, już czekam na mój pociąg, ponieważ mam o 9:40, także wracam do domu. Jestem mega i to mega zmęczona po tych kilku dniach. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał, mimo tego, że wstawiałam dużo wstawek z Instagrama. Ale niestety nie miałam czasu, aby wszystko nagrywać aparatem w telefonie, więc nagrywałam jakieś tam rzeczy na Instastory i tutaj Wam wstawiłam, bo wiem, że wiele osób, które mnie ogląda na YouTubie, nie obserwuje mojego Instagrama, także musicie obserwować, wbijajcie na mojego Instagrama, bo jak mówiłam na Instastory, właśnie w następnym tygodniu wyjeżdżam do Bułgarii, także może być fajnie na tym Instastory i ogólnie na moim Instagramie, więc wbijajcie. Dziękuję Wam za oglądanie tego vloga, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i włączajcie wszystkie powiadomienia oraz napiszcie komentarz, czy filmik Wam się podobał. Więc to wszystko na dzisiaj. Pa, pa.
the world, where things that fade away, yet we keep coming back, keep coming back.